Słuchajcie, mamy to. Siemanko, w ten sobotni piękny poranek. Mamy godzinę 7, zaczynamy długo oczekiwany weekend majowy. Z ciągnikiem bądź na ciągniku raczej. Dużo, dużo pryskania, przede wszystkim pryskania, jakieś tam prace poboczne. Dzisiaj sadzimy maliny na areale 80 arów. Odmiana Glen. No i co? Najpierw trzeba radełkiem przejechać, pogłębić bruzdę, potem raz ciach ciach i przechodzimy do kolejnej pracy. Na razie.
Show me you love me, you know I get scared. I'm not just broken, I'm beyond repair. Tell me you need me, you know I get scared. Make me forget that I'm beyond repair. Show me you love me, you know I get scared. I'm not just broken, I'm beyond repair. Tell me you need me, you know I get scared.
Oporowo dwuja i gaz do chuja!
Make me forget that I'm beyond repair. Show me you love me, you know I get scared. I'm not just broken, I'm beyond repair. Tell me you need me, you know I get scared. Make me forget that I'm beyond repair. Ooh, everything is triggering. Dealing with the damaged mind. Something about you.
Mały update'ik z maliny zasadzone, są opryskane od robaka. Teraz troszeczkę tym oto wariatem podrównałem, no bo jednak tereny lekko pagórkowate, trzeba troszeczkę podrównać, bo się tam bruzdy zrobiły takie niefajne i tak dalej. Podrównane. Teraz czekamy no do 17, 18. Dzisiaj mamy sobotę, teraz mówię. I idziemy dalej pryskać. Siemano, dzisiaj zamieniliśmy ciągnik na inny środek transportu, rower. Szybki objazd. Co się dzieje? Tutaj mamy już skończone glebogryzałkowanie, plus pracownicy z Ukrainy już pielą truskawki, jak widać. No, walka nie jest zbyt łatwa. Jedziemy zobaczyć truskawki w tunelach. Weekend majowy minął bardzo szybko. No, był pracowity. Naprawiliśmy usterkę ścielarki. Wymieniliśmy przekładnię. No, widać tutaj dokończyliśmy ścielać młode nasadzenia.
Dodatkowo, jak zawsze, glebogryzałkowanie borów. Zaczęliśmy pielić borówkę, żona zaczęła pielić borówkę. No i pryskanie, pryskanie, pryskanie. Na zmianę porzeczki, malina, truskawki i tak w koło Macieju. Tyle. 13 kwietnia zdawałem filmik. Mówiłem, że do sezonu truskawkowego zostało około 25 dni i miałem rację. Dzisiaj mamy 7 maja. No niestety troszeczkę nie miałem czasu w tym tygodniu dodawać nowych filmików, a truskawki były wcześniej, bo pierwsze sztuki znaleźliśmy około środy, chyba środy. Także to był 4 maj. Po 20 dniach pierwsze czerwone truskawki były. Jak widzicie, dzisiaj od publikacji filmu minęło 25 dni. No i już na całym tunelu uzbieralibyśmy no łubiankę na pewno. Pierwsze truskawki pojawiły się w Quice. I miejmy nadzieję, że w przeciągu 5-6, no nie, no szybciej, pojawią się również w Aprice. Także jak mówiłem, tak jest. Teoretycznie możemy powiedzieć, że sezon truskawkowy 2022 uważamy za otwarty. Wrzucę jeszcze szybką przebitkę z czerwonej porzeczki. Bardzo dużo gronek jest. Zapowiada się, że plon zbiór w tym roku będzie bardzo obfity.
Fingertips, they calm me down. When I overanalyze, I looking hard for something wrong. When trouble searches, trouble finds. I need you like oxygen, tie you to me.
W kabinie było zbyt głośno, więc teraz powiem, pryskaliśmy od mączniaka. Ciepło się zrobiło, niestety na krzaki siadło. Vlogów na chwilę obecną będzie chyba troszeczkę mniej, ponieważ głównymi pracami na gospodarstwie będzie teraz pryskanie, pryskanie, przede wszystkim pryskanie i powoli rwanie truskawek. Jak coś nowego wpadnie, będę robił małą aktualizację, jak to cenowo wygląda i tyle. Dzięki za uwagę, do następnego, hej.